Dzisiaj niełatwy dla mnie odcinek, ponieważ będę mówiła o swojej książce. Gra o biznes, sezon pierwszy, autorka Izabela Makosz. Nie będę skromna, powiem Wam, że książkę pisałam z myślą o Was i wydaje mi się, jestem tego pewna nawet, że książka wyszła tak dokładnie, jakbym chciała, żeby ona wyglądała i ma taką treść, jaką planowałam, że ona będzie miała. Ale ma taką energię, że nie planowałam tego i nawet w najśmielszych moich marzeniach nie przewidywałam, że zrobi taki efekt wow. Piszecie do mnie, że jest mega inspirująca, że ma mnóstwo energii i powiem Wam dlaczego. Dlatego, że to jestem cała ja. Tu jest w środku Iza Makosz ze swoją energią. Jeżeli lubicie moją energię i dlatego oglądacie moje odcinki, przychodzicie na moje konferencje, to naprawdę warto sięgnąć po tą książkę. Czy ta książka dotyczy tylko kategorii beauty? Nie. To jest książka, którą powinien przeczytać każdy przedsiębiorca. Dlaczego? Dlatego, że biznes ma pewne te same aspekty klientów, pracowników, strategię, pozyskiwanie klienta, marketing i tu wszystko jest. Tu są prawdziwe historie, moja historia, moje upadki i wzloty. Ja tu też płaczę i opowiadam Wam o tym, dlaczego płaczę. Ja tu się cieszę i mówię o moich sukcesach. I dlatego jest prawdziwa. Nie mówię, że jestem idealna, bo nie jestem. Nie mówię, że wiem wszystko, bo nie wiem. Ale to, co wiem, to, co y, mogłam Wam przekazać, jest w tej książce. Jeżeli pytacie mnie o poradę na Facebooku i zapomóż, y, i zapodpowiedz, to za czym mnie zapytacie o poradę, sięgnijcie po tą książkę, bo tam jest wszystko. A ja chętnie zawsze służę swoją pomocą. I też taki cel przyświecał mi, jak e, pisałam tą książkę. I stąd też koncepcja, żeby sprzedawać dwie książki. Jedna jest dla osoby, która kupuje i z dedykacją dla niej, a druga jest dla osoby, którą chciałabym, żebyście obdarowały. Osoby, której dobrze życzycie, którą chcecie wspierać. I jest dedykacja w tej książce dla drugiej osoby. I jest to spójne z tym, co robię, bo lubię dzielić się wiedzą i obdarowywanie kogoś dodatkowym egzemplarzem książki jest mega przyjemne. I to jestem ja. Ta książka jest taka, jaką chciałam, żeby była. Jest tu miejsce na notatki. Jest tu spis książek, które polecam. Jest ich dosyć dużo, chociaż nie wszystkie, które przeczytałam, bo czytam ich ciągle dużo i dochodzą różne. Są też tu porady, które zgromadziłam i podkreślałam w takich akapitach, więc bardzo przejrzysta forma i bardzo łatwo się podobno i szybko czyta. Każdą osobę, która przeczyta, proszę o jedną rzecz. Poleć, jeżeli Ci się podobała tą książkę, zrób zdjęcie na Instagrama i, i napisz, co byś chciała przeczytać w sezonie drugim.